Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na temat diety ketogenicznej, ketozy i tak dalej. W dzisiejszym filmie postanowiłem zrobić trochę taki recykling, ponieważ ciągle w pytaniach, w komentarzach, w grupie facebookowej, na Instagramie piszecie do mnie właściwie w kółko te same pytania. Na grupie facebookowej OLOLCHF widzę, że non-stop ludzie piszą nowe posty pod tytułem kto pomoże mi zacząć, jak zacząć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W jednym filmie kiedyś już w odcinku vloga moim Keto Wyzwanie, dzień 24 z 30, jeśli dobrze pamiętam, tam gdzie stoję w garażu z rękawiczką, wymieniam 7 takich fundamentów adaptacji. Postanowiłem tę listę trochę zrewitalizować, dodać do niej jeszcze 3 i omówić z wami szczegółowo. Trochę to przemyślałem, trochę od tej pory poczytałem, trochę doświadczeń waszych w ogóle pozbierałem i robimy jeszcze jeden film o tej tematyce. Moi drodzy, pierwsza zasada, którą jeszcze zanim zaczniemy, zaznaczam, bo żebyście się później nie czepiali w komentarzach. To są zasady adaptacji, których ja się trzymałem, które dla mnie zadziałały błyskawicznie i efekty mojej adaptacji były, zresztą możecie sobie sprawdzić w keto wyzwaniu. Ja uważam, że moja adaptacja była bezbolesna, szybka, bardzo przyjemna. Nie odczuwałem na niej absolutnie żadnych dyskomfortów poza kilkoma, dwoma, trzema dniami, gdzie miałem taki spadek siły czwartego dnia i później samopoczucia gdzieś koło ósmego dnia. Ale to jest normalne, ale nie miałem żadnych skutków ubocznych, poważnych, więc te kroki, które wam powiem, zadziałały dla mnie w 100%. Nie gwarantuję, że zadziałają dla ciebie tak samo jak dla mnie, ale po to jest ten kanał, że ja się dzielę moimi doświadczeniami z wami i mówię, co dla mnie zadziałało, żebyś mógł sobie wypróbować, albo żebyś mógł się zastanowić, czy to dla ciebie też zadziała, czy nie. Ok, lecimy. Pierwsze, licz kalorie, waż jedzenie i przestrzegaj makro. Wiele osób mówi, że w adaptacji się nie liczy makro, się nie przestrzega żadnych tam kalorycznych limitów ani makro, bo to jest taki stres dla organizmu, że jeszcze liczenie to jest pierdzielenie. Jeśli chcesz naprawdę wejść w tą adaptację szybko i przede wszystkim dlaczego masz liczyć? Żebyś się nauczył jeść, żebyś wiedział, co jesz, że potem jak piszesz do mnie na przykład pytanie, słuchaj, no nie chudnę, a ja pytam, co jesz, a ty mówisz, nie wiem, bo nie liczę, nie? Jem ser i tam kabanosy, ale nie jesteś w stanie mi powiedzieć, ile ty jesz białka, ile tłuszczu, ile węgli w ciągu dnia, to ja nie mogę ci pomóc, bo nie wiem na przykład, czy nie jesz za dużo węgli, albo czy nie jesz za dużo białka, albo czy nie jesz za mało tłuszczu. Dlatego licz, bo po pierwsze masz benefity z tego takie, że później jak Jak się nauczysz liczyć, tak jak ja się nauczyłem liczyć, nie? I potem nawet nie mam wagi pod ręką, jestem gdzieś w trasie, na wyjeździe u rodziny, jem, to wiem już objętościowo mniej więcej na oko, ile czego powinienem zjeść, żeby nie przekroczyć jakiegoś tam bezpiecznego pułapu, bo wizualnie już jestem w stanie ocenić porcję, jaką mam na talerzu. Dlatego choćby dlatego licz. I dwa, licz makro, chociaż przez te pierwsze 30 dni, zanim wejdziesz w tą ketozę, żebyś wiedział, ile jesz i w razie problemu, w razie gdyby coś nie działało, żebyśmy byli w stanie to naprawić. Dlatego to jest ważne. Druga rzecz, nie porównuj się z innymi, bo przed adaptacją każdy z nas prowadził inne życie. I moi drodzy, to, że mi poszło szybko, że schudłem na przykład w ciągu tam tych 3-4 miesięcy 20 kg, a w pierwszym tygodniu, a w pierwszym miesiącu adaptacji w 30 dniach schudłem tam 10 kg, to nie znaczy, że u ciebie to zadziała tak samo. To nie znaczy, że u kogoś obok to zadziała dokładnie tak samo. U każdego z nas to może zadziałać inaczej. Inni mogą stracić więcej wagi, inni mogą stracić mniej wagi. Na moim kanale są dostępne badania zarówno na żołnierzach, jak i na otyłych pacjentach, gdzie wyraźnie widzimy, że w grupie badanych, w jednej grupie było 25 osób, w drugiej grupie było 80 osób. Ten spadek wagi podczas badania był nawet, niektórzy tylko pół kilograma stracili, a niektórzy aż tam na przykład 15. Więc każdy ma inną fizjonomię, fizjologię, przemianę materii, inną budowę, endomorficy, ektomorficy, bla, bla, bla. Każdy inaczej reaguje, każdy prowadził inne życie, każdy z nas żarł inaczej przed tą ketozą. Każdy z nas, pamiętajcie, to jest też ważne, o czym wiele osób zapomina w ketozie, że stan otłuszczenia narządów wewnętrznych się bardzo liczy, więc nie porównuj się z innymi, trzymaj się tych założeń ketogenicznych, tej adaptacji, patrz na siebie i będzie dobrze. To najwyżej przyjdzie to później, ale przyjdzie. Dlatego nie kichaj się, że minęły 2 tygodnie, a tobie waga stoi, bo musisz się zaadaptować. Widocznie twój organizm potrzebuje więcej czasu, żeby z tego węglowego szoku się wyrwać. Trójeczka. Czytaj etykiety, kiedy robisz zakupy. Dlaczego? No bo nie czytałeś wcześniej, bo patrzyłeś, żeby miało jak najmniej tłuszczu i tyle. A teraz patrzysz, żeby miało jak najwięcej tłuszczu, trochę mniej białka niż tłuszczu, tak połowę mniej i zero węgli najlepiej. To jest idealne makro, jakie chcesz znajdować w swoich produktach. Oczywiście patrz na skład, bo mimo że wiele osób mnie posądza, że jem gówniane jedzenie z paczek, to tak nie jest, bo kupuję również, kiedy mam okazję, na przykład masło, twaróg, śmietanę od rolnika, jeśli mam taką okazję, nie zawsze mam. Kiedy mam okazję, czy moja żona pojechać na rynek po warzywa, to jedziemy. Jajka mam zawsze bez pieczątki, akurat na szczęście mam źródło jajek takie, które mogę kupować bezpiecznie. Patrz na skład, oczywiście zawsze staraj się, żeby tej chemii było jak najmniej, ale jak już nie masz wyjścia, to No to kupuj co masz, co jest, co masz pod ręką, tylko patrz też na to makro, żeby właśnie było tłuszczu powiedzmy 30 gramów, białka 15 i węgla 0. To jest w adaptacji idealna jakaś taka proporcja makro, jaką chcesz stosować. Dalej, czwóreczka. Suplementacja. Moi drodzy, podstawa. Nie kupujcie żadnych, jak widzę na tych Instagramach amerykańskich, jakie tam suplementy ludzie w ketozie polecają, to mnie się normalnie słabo robi. Trzy podstawowe rzeczy, jakie masz suplementować w ketozie. Masz suplementować sód, czyli solić wodę, co najmniej szklankę wody z solą dziennie wypij, taką szczyptę soli, ponieważ będą ci potrzebne elektrolity, ponieważ nie będziesz już miał takich wyrzutów insulinowych w ketozie bez cukru, więc tego sodu nie będziesz trzymał w sobie, będziesz to wypacał i wysikiwał bardziej, więc musisz sód, potas i magnez, to są trzy takie fundamentalne suplementy, które musisz dostarczać. Potem oczywiście po adaptacji to już możesz się bawić w jakieś omega-3 i tak dalej, co tam potrzebujesz, ale trzy fundamentalne, podstawowe: magnez, potas i sód. Najlepiej cytrynian potasu i cytrynian magnezu, bo to takie najwięcej mają tego potasu i magnezu w magnezie i potasie. Najlepiej w formie proszku, ja polecam. Ja też sobie robię taką wodę, że biorę sobie kubek wody, szczypta soli, szczypta potasu, tabletkę magnezu łykam, jeszcze tam trochę cytryny albo octu jabłkowego wymieszam i wypiję co najmniej raz dziennie taki napój i naprawdę fajnie to działa, spoko. Bo pamiętaj, że jeśli cię w adaptacji boli głowa, to masz prawdopodobnie za mało elektrolitów, czyli sodu i potasu ci brakuje, więc to wystarczy. I a propos picia woda, pij dużo wody, szczególnie na początku. Już mówiłem, picie 4 litrów wody w adaptacji to nie jest nic nadzwyczajnego. Wyrób sobie taki nawyk, że budzisz się rano, pierwsze co robisz, wypijasz szklankę wody. Nie wiem, idziesz sikać, idziesz się ogarnąć do łazienki, wychodzisz, pijesz szklankę wody do śniadania, czy tam do witaminy zapijesz szklanką wody, już przed wyjściem z domu masz wypite 3-4 szklanki wody, później w ciągu dnia w pracy wypijesz chociaż jedną, dwie butelki wody, jak trenujesz, to na treningu co najmniej jedną butelkę wody z solą powinieneś wypić. To nie jest trudne, warto pić wodę, trzeba pić wodę, będzie was suszyło, dlatego jak najbardziej pijcie dużo wody. 6. Warzywa. Na początku jedz i zastępuj nimi chleb, potem możesz je zmniejszać. Warzywa to jest taka dyskusyjna sprawa w ketozie. Znam osoby, które w ogóle warzyw nie jedzą, mają się doskonale. Mi na przykład nie wszystkie warzywa służą. Ja na przykład strasznie źle się czuję po brokułach, bo wzdymają mnie niesamowicie i muszę uważać, jak zjem za dużo warzyw, czuję się źle. Ale w adaptacji po co służą nam warzywa? No żebyś mógł zastępować sobie te swoje głupie nawyki typu chleb, makaron, ryż. To weź sobie kalafior, brokuła, sałatę, pomidora, ogórka, zastępuj sobie, zapychaj się, jak się wcześniej zapychałeś węglami, tak możesz się tymi warzywami zapychać. One pełnią też taką funkcję, raz, że błonnik ci dostarczają i potas, a dwa, że pełnią taką funkcję wypełniającą żołądek, że czujesz się najedzony, no to tą funkcję fajnie w adaptacji wypełniają warzywa zamiast węgli.
Siódemeczka. Ćwicz! W adaptacji ćwiczenia na początku wiadomo, że jest ciężko, nie masz takiego powera pompy, ale ćwicz i pod hasłem ćwicz mam na myśli chociaż idź codziennie na jakiś spacer, zrób pompki, idź na siłownię na tą godzinę, nie wiem, pojeździ sobie rowerem, rób co lubisz, ale zacznij ćwiczyć, zacznij tą aktywność fizyczną stosować, ponieważ ta aktywność fizyczna przyspiesza znacznie adaptację, bo dlaczego przyspiesza? No bo jak ćwiczysz, to zużywasz energię, a twoim podstawowym źródłem energii do tej pory była glukoza, glikogen, który jest w mięśniach, więc jak ćwiczysz, to go szybciej spalasz i szybciej zmuszasz organizm do tego, żeby z tym ten tłuszcz sobie ogarniał, nie? To tak jak macie w samochodzie, to kiedyś chyba Keto Kocur powiedział, że jedziecie na gazie, no i jak się kończy gaz, to gorsze paliwo, to się przyłączacie na benzynę automatycznie i jedziecie na tym lepszym paliwie. I tak samo jest u nas z tłuszczami i z cukrami. Jak się kończą cukry w mięśniach, glukoza, się kończy glikogen, to wtedy się przyłączamy na tłuszcz i ketony siłą rzeczy są produkowane i bla, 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 bla. Więc ćwiczcie. Ósme. Nie waż się co chwilę. Jak będziesz się codziennie ważył i nie będziesz widział, że chudniesz, to się załamiesz, postwierdzisz, to ketoza to nie dla mnie, bo nic nie chudnę. No nie, waż się maksymalnie raz na tydzień. Jak zaczynasz ketozę na przykład w poniedziałek, to się co poniedziałek zważ i zobacz sobie, o jaki tam mam progresik, kilo w dół albo nie. Nie waż się za często, bo siądzie ci na łeb i pomyślisz, że to nie działa, a to nie o to chodzi. Masz w ogóle nie myśleć o tym, czy ty chudniesz, czy nie, tylko masz się skupić na jedzeniu odpowiednim, a chudnięcie to zostaw sobie na później. Dziewiątka, wysypiaj się porządnie, tym bardziej w adaptacji, kiedy twój organizm całkowicie się zmienia, reorganizuje sobie te zasoby energetyczne, doznaje szoku, takiego szuka jeszcze tego cukru, jak ten pijak narkoman w delirce, że się budzi, wypiłby coś, a nie ma, to go telepie, wiecie, nie? To jest ciężki okres dla organizmu i warto się wysypiać, ponieważ podczas snu w naszym organizmie się dzieją bardzo ważne procesy metaboliczne i tak dalej, i tak dalej. Dlatego warto się wysypiać co najmniej te 8 godzin snu w tej adaptacji warto sobie zafundować, jeśli chcecie się czuć dobrze. I ostatnie, ja polecam, rób IF, czyli Intermittent Fasting, czyli postokresowy. Na czym to ma polegać? Oczywiście nie rób tak, że od razu omat wrzucasz, czy Bóg wie co, tylko musisz sobie wyrobić taką świadomość, że pomiędzy ostatnim posiłkiem dziś, a następnym posiłkiem jutro powinieneś zachować taką przerwę na początku, jeśli jest to dla ciebie ciężkie, to 12 godzin chociaż, czyli jeśli zjadłeś kolację o 19, to śniadanie dopiero możesz zjeść o 7 rano następnego dnia. I staraj się, nawet jak ci się uda to z dnia na dzień, to okno, w którym nie jesz, rozciągać. Czyli jeśli zaczynasz posiłek pierwszy o 8 rano, to następny posiłek to skończ jeść, jeśli zaczynasz o 8 rano, to skończ jeść o 16 albo o 18 najpierw. I potem znowu jak zaczynasz 8 rano następnego dnia, to następnego dnia skończ o 16 i tak spróbuj sobie zawężać do takiej idealnej proporcji 6-18, czyli jesz w ciągu 6 godzin, powiedzmy od 12 do 18 albo od 9 do 15, albo jak tam chcesz, i potem przez 16 godzin nic nie jesz. To jest bardzo ważne, ponieważ w czasie tych 16 godzin nasz organizm zdąży sobie doskonale zmetabolizować to całe pożywienie, zdąży sobie wyciągnąć z niego co potrzebuje, zdąży je spalić i zacznie już czerpać energię z tłuszczu. Musisz dać tym ketonom czas, żeby one sobie wzięły ten tłuszcz, przerobiły, zjadły, wypluły i dały ci z niego paliwo. To się nie dzieje tak, jak będziesz cały czas dostarczał jedzenie, cały czas będziesz dostarczał kalorie, to cały czas te ketony nie będą brały tego tłuszczu, bo będą miały z pożywienia, więc tak jakby to jest bez sensu. Poza tym też jak często jemy, dlatego 5 posiłków dziennie jest głupie moim zdaniem, bo za każdym razem jak wrzucasz w siebie coś, co ma kalorie, to powoduje, że insulina robi do góry. I jak insulina robi do góry, to ona blokuje wiele rzeczy w naszym organizmie, między innymi spalanie tłuszczu spowalnia. Dlatego nie chcemy mieć jak najczęściej strzałów insuliny w górę, tylko chcemy je mieć jak najrzadziej. Dlatego w ketozie ja polecam jeść takie dwa posiłki dziennie, takie dosyta. Na przykład pierwszy posiłek tam jem sobie, nie wiem, o 12 i później jem sobie taki obiad, kolację o 17, 18, ewentualnie trzy jakieś takie, no że 12, 15, 18, więcej nie i później przez 16 godzin nic nie jem. To naprawdę działa, to naprawdę pomaga, wierzcie mi. A jak nie jesteś głodny, to po prostu nie jedz i to też się nic nie stanie. Moi drodzy, znowu się rozgadałem, przedłużyłem na maksa 15 minut. Zabijcie mnie, ale lubię do was gadać. Pozdrawiam serdecznie, jeśli macie jakieś pytania, no to zapraszam, postaram się odpowiedzieć. Wszystkiego dobrego, hej!